Siema, siema, witam z terenu. Miejscówka jest yy, taka sama jak <clears throat> no, jak yy, na, na ostatnim filmie. Dzisiaj poprawiam znowu. Słuchajcie, patrzę się na te kurcze, te takie yy, z kamieni te konstrukcje. Miałem wolne, znaczy wolnego nie miałem, ale jak byłem w domu, to yy, jakbym miał wolne, to bym przyjechał <laughs> oczywiście. No, ale jak byłem w domu, to yy, szukałem coś, żeby znaleźć w internecie, co to może być, nie? Do czego to mogło służyć te usypy z kamieni? No wszędzie tego jest, wszędzie, wszędzie, dookoła. I wzdłuż, i w poprzek. Kurczę, fajne to jest. Nadaje takiego uroku temu miejscu, nie? Wracam do bazy. Przyjechałem rano i ten, i proszę ja was, naładowany energią po poprzednim wyjściu, gdzie tak w miarę przyzwoicie sypnęło, nie? Wiecie, o którym filmie mówię? O ostatnim. <laughs> No. No i przyjechałem i kurczę, latam, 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 nic, nic. Na początku mi przywitały wydmuszka, guziczek i być może jakiś miedziany malutki pierścionek albo obrączka jakaś mała. No i leży tutaj. Teraz to, yy, czego poszukuję, nie? No jak widzicie, jest opłakany stan. Opłakany. Jest to sreberko albo srebro, to jak zwał, tak zwał. I ten. I myślę, że to chyba będzie jedna z poprzednich monet, z tych dwóch, które znalazłem na ostatnim wyjściu yy, Leopolda pierwszego. No bardzo słaby stan. No, sugeruje się tylko wielkością, nie? Ni- niczym innym.
No nic, zobaczymy, co to pokaże dzisiaj dzień. <clears throat> Wspinam się do góry cały czas. Bardzo fajny guzik teraz wyskoczył. Gdzie ten guziczek jest? Tutaj spadł. No, bardzo fajny guzik wyskoczył. To jest już mój drugi w mojej całej karierze. Z łóżkiem. W całej karierze. I, i, i pamiętam, że chyba to był... Yy, znaczy guzik był na pewno Czechosłowacja, ale nie pamiętam, czy to był yy, z okresu pierwszej wojny, czy, czy drugiej, nie? Dobra, jest zdjęcie już na pewno. Fajny, fajny guziczek. I śmietniczki miałem takie drobniejsze, nie? Jakieś tam klamereczki, kawałeczek. I oczywiście guziki. Rzecz normalna. I wszystko gładkie. Jest w końcu druga monetka ze srebra. Już tak chodzę, myślę, ponad godzinkę, pomijając ten guzik, który wyciągnąłem, to, to nic większego i ciekawszego nie wychodziło. Bardzo mały paproch, centymetr, może dwanaście milimetrów. Stan jak zwykle słabo czytelny. Być może jest korona pruska, ale tylko, tylko ten, tak się domyślam, nie? No. I zobaczcie, na dwunastu kilohercach. Nie trzeba na osiemnastkę przerzucać, nie? Całkiem sobie daje Deus radę z dwunastu kiloma. Wyciąga cieniutkie sreberka. No kurde, strasznie mi to zastanawia, nie? Co to kurczę jest za ustrojstwo? To nie jest... To nie jest przyroda to zrobiła, tylko to jest jakiś wytwór ludzki, nie? Wszędzie tego pełno tu jest. To nie są na pewno budynki, bo stare chałupy rozwalone to, to mam za, za plecami, nie? To co przynajmniej mapa pokazuje. Chyba że ma, chyba że to te punkty są tak stare, yy, że po prostu je za, nie zaznaczone są na, na mapie, nie? O, pstryk tutaj. No.
To następne. Tam na dole. No wszędzie, mówię, wszędzie, wszędzie, kurczę. Ten. Yy, no jest na czym oko zawiesić. A co tutaj się dzieje? Już pokazuję. Moniak wyskoczył. Nie jest to na pewno nic fękowatego. Jest, jest lew z dwoma ogonami, czyli wiadomo, no, troszeczkę stan biedny. I co miałem poprzednio? A cóż mogłem mieć? Guzik, gładki, gładki. O, tutaj to proszę ja was, nowość, bo z dziurkami. <laughs> Wychodź stąd. Też jakiś guzik chyba się rozwarstwił. I to dekielek. Nie wiem, gdzie iść, chyba pójdę na dół. Tylko jak pójdę na dół, to trzeba się liczyć z tym, że <laughs> trzeba będzie wracać później pod górkę, nie? Do zobaczenia. Bardzo fajna rzecz teraz wychodzi. Piecząteczka. Będą na niej chyba jakieś inicjały. No, fajne, fajne to. K-, jak to się, nie pieczątka, tylko jak to się nazywało? Hm. Gniotek? <laughs> Nie, jakoś tak, kurczę, jak to było? O, gmerek. No właśnie. Wyskoczyło sreberko teraz, ale nie o tym mowa, bo zobaczcie, jak pięknie się jakaś droga pokazała, nie? No, to będzie odcinek około czterdziestu metrów. No. Czyli co? Piękna droga i, i jakiś fajniejszy moniak wyskoczył. Jedna druga silver grosza. No i miałem jeszcze wcześniej powyżej tej drogi yy, Dwa feningi pruskie. Nawet nie zdążyłem zobaczyć, który rok. tysiąc osiemset i dalej nie widać. No i to, co powinno wychodzić co chwilę, czyli gładki guzik. Zobaczcie, droga się skończyła. Tutaj między tymi, yy, między tym nasypem jest przesmyk. I na niespodzianka na koniec mam kolejne srebro. Moment, pomogę sobie kolanem. Grosze albo krajcary. Fryderykus. To ok, ale tutaj kurczę nie widzę. Dobra. Albo grosze, albo krajcary. Będzie bardziej czysta, to może coś tam zobaczymy więcej. No i ode mnie to będzie tyle na tyle. Słuchajcie, no koniec jest. Nogi mi zdechły. Musiałem się wspinać z dołu, tak jak wspominałem wcześniej i, i mam dość. <laughs> Będę chciał tutaj jeszcze przyjechać. Na sto procent mam zamiar. Natomiast nie wiem, czy się uda, bo widzę poznaczone markerem są pnioki do, do wycinania, więc może, może mi zabraknąć czasu, żeby tu przyjechać. A gdyby się tak stało, to ja już mam fajne miejsce na następny raz. Z tym, że musiałbym zorganizować sobie więcej czasu, tak co najmniej jakieś siedem godzin, bo do miejsca docelowego, gdzie chciałbym ewentualnie następnym razem dojść, to jest około dwóch kilometrów drogi, nie? W jedną stronę. Także no, musiałaby się taka e, dłuższa wyprawa z, zorganizować, nie? E, <clears throat> Blem, blem, blem. To jest wszystko mydło powidło na dole, nie? Tutaj chyba jeszcze była piątka przed chwilą i to nie nagrywałem. Natomiast wyżej yy, coś, na czym chyba można oko zawiesić, nie? No. Miałem cichą nadzieję do pięciu sreberek dociągnąć, tak jak poprzednio, ale nie udało się. No, nie szkodzi. A jeszcze... O, chodź tutaj, brzdącu. Jeszcze wracając do tej, szybciutko do tej yy, monetki, nie wiem czy nie gafy nie strzeliłem, mówiąc, że to jest coś czeskiego.
Bo tak teraz to przetarłem trochę, przeczyściłem. Myślę, że, znaczy nie myślę, tylko tutaj jest napisane yy, Stadt Glatz. Oczywiście w języku niemieckim, co się... Yy, chodź tutaj. No, tak się nazywało kiedyś moje yy, miasto, większe miasto, koło którego mieszkam, nie? I to miasto też ma lwa w swoim herbie. Być może jakiś żeton, dziesiątka tutaj jest. No nie wiem, nie wiem, do weryfikacji, nie? Okej. Dobra, lecę sobie do chałupy odpocząć. No i tak jak zawsze na koniec filmu dziękuję Wam za obecność. No i życzę wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, nie dajcie się tyfusowi. Do następnego.